Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku. Po ostatnim moim nagraniu, w którym rozmawialiśmy na temat wybuchu lub niewybuchu pompy ciepła, dzisiaj chciałbym porównać pompę ciepła do kotła centralnego ogrzewania i omówić każdego wady, jak również zalety. I również będziemy dywagować nad tym, czy to wybuchnie, czy nie. Także zapraszam serdecznie. Zajmujemy się dzisiaj tematem bezpieczeństwa pompy ciepła, bezpieczeństwa kotła centralnego ogrzewania. W tym wypadku akurat mamy kocioł na pellet, pompę na czynniku r32. Nazwijmy go inaczej, wszyscy go nazywają czynnikiem ekologicznym, a tak jak we wcześniejszym filmiku mówiłem, jego ekologia tego czynnika jest taka, że odpowiednikiem 1 kg tego czynnika R32 jest 800 kg około, no nie mówimy dokładnie 800, około 800 kg ekwiwalentu CO2. Czyli możecie sobie wyobrazić, że niosąc kilogram macie na plecach 800 kg, więc no to jest dość spory ciężar. Może zaczniemy od pompy. We wcześniejszych filmach omawialiśmy, czy może taka pompa wybuchnąć, czy nie może wybuchnąć, czy w jaki sposób to się wydarzyć mogło, to co się wydarzyło na Opolszczyźnie, więc powtórzę jeszcze raz. Pompa ciepła inaczej. Pompy ciepła dzielimy na dwa rodzaje. Splity i monobloki. Monoblok, czyli wszystko jest zawarte w jednym urządzeniu, w jednym, nazwijmy to, pudełku i to wszystko mamy na zewnątrz naszego budynku. Już doprowadzamy wodę, która jest podgrzewana, do naszego centralnego ogrzewania. I to jest monoblok. Mamy również wersję split pomp ciepła. Niektóre firmy mają, nie mówię, że wszystkie. Mamy splita. I split różni się od monobloku tym, że mamy jednostkę zewnętrzną i jednostkę wewnętrzną. I co najlepsze, między jednostką zewnętrzną a wewnętrzną są poprowadzone, nazwijmy to przewody, rury, których nie ma już wody podgrzewanej do centralnego ogrzewania, tylko jest czynnik. Czynnik gazowy, czyli akurat w tym przypadku, gdyby to był split, byłby to czynnik r32. Która pompa jest bezpieczniejsza? Jeżeli wykonamy odpowiednio instalację, jeżeli wykonamy wszystko zgodnie z warunkami technicznymi odpowiadającymi zamontowaniu takiej pompy ciepła, nie ma wielkiej różnicy. Natomiast teoretycznie, patrząc na to, że tutaj mamy już z jednostki zewnętrznej idzie nam podgrzewana woda do budynku, a tutaj mamy czynnik w splicie, no to teoretycznie split jest bardziej niebezpieczny ze względu na to, że w momencie, kiedy wszystko jest ok, no to nie robi nam różnicy. Ale gdyby nam się rozszczelniła taka pompa, automatycznie możemy doprowadzić do wybuchu lub zapalenia się, tak, takiego czynnika. Więc większe prawdopodobieństwo, ale jest bardzo małe ogólnie, bo to promilowe jest prawdopodobieństwo wybuchu, ale większe jest w splicie niż w monobloku. I dlatego na przykład pompy na czynniku r290, czyli propanie, są tylko możliwe do zamontowania w pompach monoblok. Ze względu na to, że propan jest gazem ciężkim, czyli inaczej mówiąc, w momencie rozszczelnienia się na przykład takiej między jednostką zewnętrzną a wewnętrzną, zazwyczaj mamy to na dole naszego budynku, czyli jest to albo piwnica, albo pierwszy poziom mieszkalny. I co? I ten czynnik nam osiada na dole, czyli nie ulatnia się gdzieś, nie wyleci nam przez okno, tylko zostaje nam w budynku. I wtedy przy stężeniu z tlenem no, może nastąpić, może nie musi, bo odpowiednie musi być jeszcze stężenie, nastąpić wybuch. Więc jeszcze raz podsumowując, monoblok teoretycznie jest bezpieczniejszy od splita, ale to mówię w teorii. W praktyce nie słyszałem o przypadkach, no teraz był jeden ostatnio przypadek, nie wiem, czy to był monoblok, czy split, tego nie wiem, ale teoria mówi jedno, praktyka mówi drugie, tak? Dalej, jeśli chodzi o bezpieczeństwo pompy ciepła, problemem jest przede wszystkim słaba jakość serwisu, tak? Wiadomo, są różne firmy, są firmy krzaki, są firmy z łapanki, również są uczciwe firmy, tylko te uczciwe firmy są troszeczkę zawsze droższe niż te z łapanki, czy tamte firmy krzaki, które wciskają Państwu już papier do podpisu, zanim Państwo jeszcze w ogóle zdecydują, Państwo pomyślą sobie nawet o zakupie takim, a już ktoś daje Państwu do podpisu umowę na wykonanie takie, tak? Także nad tym trzeba się zastanowić. Przede wszystkim zazwyczaj w 99%, przynajmniej w mojej ocenie, czynnik ludzki jest najbardziej, jakby to powiedzieć, awaryjnym i wadliwym czynnikiem, tak? Urządzenie samo z siebie przy bardzo małym procencie promilu jest prawdopodobieństwo, że coś z nim się, z tym urządzeniem się wydarzy, natomiast największym prawdopodobieństwem jest coś, że człowiek zrobił przy tej pompie źle. Więc no, obsługa eksploatacyjna, serwisowa, zawsze musimy zwracać na to szczególną uwagę. I to jeśli chodzi o zagrożenia ze strony pompy ciepła, w zasadzie wiemy wszystko, tak? Nie podchodzimy sami, będąc już użytkownikami takiej pompy, nie rozkręcamy tej pompy, nie łapiemy sobie żabki tak zwanej, klucza, albo ja to odkręcę sam i zrobię, albo kupię sobie butlę z gazem, na przykład z propanem i napełnimy sami z moim szwagrem tą pompę, zrobimy to lepiej, tak? No nie, no to już Pozwólmy robić to fachowcom, tak? Także jak mamy cokolwiek do zrobienia przy takiej pompie, naprawdę wezwijmy serwis, który się tym zajmuje od lat, którzy znają się na swoim fachu i wiedzą, jak to wykonać bezpiecznie. Jeśli jesteśmy tylko eksploatujemy taką pompę, no to praktycznie nie ma większych zagrożeń, aby z takim urządzeniem coś się stało. Natomiast no, zagrożenie zawsze jest, tak jak już wcześniej też mówiłem, żyjąc mamy zagrożenie również takie, że może spaść na nas meteoryt, nam na głowę, idąc do szkoły po zakupy czy po bułki, więc też jest takie prawdopodobieństwo i tutaj jest podobne, załóżmy, wybuchu takiej pompy podczas normalnej, zwykłej eksploatacji. O pompach mamy na tą sekundę wszystko, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Zajmiemy się teraz kotłami. Jakie tutaj niebezpieczeństwa nam towarzyszą przy obsłudze takiego urządzenia? Tak samo jak przy pompie ciepła. Urządzenie samo z siebie nie ma zbyt dużej możliwości, aby nam zaczęło inaczej. Są zabezpieczenia w takim urządzeniu, aby nie wydarzyło się praktycznie nic. Natomiast zagrożenie jest zawsze, wynikające na przykład z zapchania się przewodu kominowego naszego, tak? Czyli nie czyścimy, kominiarz nie czyści nam przewodu kominowego, ale co najlepsze, nie czyści nam łącznika między kotłem a kominem, bo komin możemy mieć wyczyszczony, a łącznik będziemy mieć zabrudzony i wtedy również będzie cofka, czyli wydobywanie się dwutlenku węgla lub tlenku węgla, czyli tak zwanego czadu. Jeżeli czujemy zapach, wszyscy mówią czadu, to dobrze, bo to nie jest czad, bo czad jest bezwonny, czyli bez zapachu. To, co czujemy, to czujemy inne związki wydobywające się z naszego kotła, ale mówię, lepiej coś czuć niż nie czuć i usnąć obok takiego kotła. Więc stosujmy przy montażu kotła, czy tam sobie można kupić później, czujniki czadu, tak? Ostatnio był taki wielki pożar kamienicy, wybuch, pożar kamienicy w Poznaniu, z tego co pamiętam, i tam uratowała większość ludzi właśnie taka czujka, która zaalarmowała ludzi o 4 rano i zdążyli się ewakuować, zanim to wszystko wybuchło. Więc tak, no może być niedrożność komina, tak? Może być niewłaściwa eksploatacja, czyli inaczej mówiąc, niewłaściwym paliwem palimy, tak? Starajmy się kupować przyzwoitej jakości paliwo, jakim jest akurat w tym wypadku pellet, najlepiej certyfikowany A1 DIN+, chociaż na worku można napisać wszystko, ale no też nie ma co się oszukiwać, jest droga pantoflowa, czyli sąsiad, dobrze mu wszystko funkcjonuje, można kupić taki jak sąsiad sobie paliwo, z tego samego paliwa korzystać. Będzie zła jakość paliwa, to jest tak jak samochodem. Zatankujemy go gorszej jakością paliwem, zacznie nam ten samochód, ten silnik dziwnie pracować, przerywać, więcej spalać. No na to musimy też zwrócić uwagę.
Następnie przede wszystkim, jeśli już mamy takie urządzenie zamontowane, jakim jest kocioł na pellet, przeczytajmy sobie instrukcję obsługi, tak? To nie jest tak, że w każdym momencie możemy sobie otworzyć drzwiczki i patrzeć, co tam się dzieje w środku, tak? Mogą to robić osoby, które no, znają się na tym. Natomiast zwykły człowiek, którego zadaniem jest zasypać zbiornik, wyczyścić kocioł, niech to robi zgodnie z DTR-ką dostarczoną do takiego urządzenia. Wtedy też jest jakieś zagrożenie tego, że możemy coś zrobić niewłaściwie. Więc czytajmy instrukcje obsługi, DTR-ki takich urządzeń, abyśmy wykonywali nasze czynności eksploatacyjne, czyszczenia poprawnie, aby nic z takim urządzeniem się nie wydarzyło. Tak? Więc no tutaj czy w kotle, czy w pompie ciepła mamy zagrożenia, bo nie powiem, że nie ma takiego zagrożenia, natomiast można je minimalizować poprzez właściwą obsługę, jak również serwisowanie, no nie mówiąc już o montażu, tak? Czyli czynnik ludzki po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci jest najważniejszą rzeczą człowiek, która jest odpowiedzialna za działanie poprawne lub niepoprawne takiego urządzenia. Jeśli mówimy o bezpieczeństwie, wydaje mi się, że to, co powiedziałem, to jest wszystko. Aha, jeszcze odnośnie kotła. Jeśli są montowane, bo również kotły są przystosowane do układu zamkniętego, stosujmy zawory zabezpieczające, właśnie taki układ, stosujmy zawory bezpieczeństwa, aby to wszystko było zgodnie po pierwsze z przepisami, a po drugie, żebyśmy nie obawiali się, że coś może nam się stać przy takim urządzeniu. Także to wszystko, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało w komentarzach zostawiajcie zapytania, możemy omówić ten temat jeszcze pod innymi względami, aspektami. Zapraszam do komentowania. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Zapraszam.